Zastanawiałeś się kiedyś, jak działa suszarka do prania? Tak myślałem, dlatego dzisiaj Ci to pokażę. Najpierw jednak musisz mieć coś do wysuszenia. No, teraz możemy przystąpić do suszenia. Do prezentacji posłuży nam suszarka Candy Grando Vita, wykorzystująca pompę ciepła. Suszarka Candy posiada pojemność 9 kg. <clears throat> Pojemność 9 kg. Spokojnie, nie musisz obawiać się o swoje ulubione ubrania. Suszarka posiada specjalny program suszenia wełny, który jest zatwierdzony i certyfikowany przez Woolmark. Teraz wystarczy wybrać odpowiedni program. Możesz również sam ustawić czas suszenia, opóźnić start cyklu, wybrać opcję tkaniny delikatne oraz opcję ochrony przed gnieceniem. Gotowe! Dzięki suszarce Candy oszczędzisz nie tylko cenny czas, ale i pieniądze. By wysuszyć mokre ubrania, w suszarce podnoszona jest temperatura. Ciepłe powietrze chłonie wilgoć, następnie schładza je w celu skroplenia. Dzięki temu Twoje pranie pozostaje suche. Suszarka Candy Grando Vita zużywa o 60% mniej energii w porównaniu z tradycyjnymi suszarkami, a dzięki swojej pojemności pozwala wysuszyć więcej w krótszym czasie. Skroplona woda odprowadzana jest do pojemnika Easy Case umieszczonego na drzwiach. Dzięki temu na bieżąco monitorujesz stan zbiornika. Wodę możesz wylać lub wykorzystać. Na przykład do mycia podłogi. Dzięki suszarce Candy wysuszysz górę ubrań, nie wydając góry pieniędzy.